Piąta pięćdziesiąt dziewięć na zegarach. To zaczynamy. Nowy dzień z Polsat News w czwartek jedenastego lipca.
Dobrze, nie pomyliłeś się. To taki test sprawności umysłu przed szóstą rano.
Tak jest. I rozgrzewka.
<laughs> Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie. Nowy dzień witamy z uśmiechem, choć trzeba przyznać, że chyba mamy trochę dosyć temperatury. Mimo że ja jestem ciepłolubna, to zdecydowanie wczorajszy dzień i ta tropikalna noc, kiedy było dwadzieścia pięć stopni, dała w kość.
No, teraz też jest niewiele chłodniej, dwadzieścia pięć stopni już o tej porze w Warszawie.
Zima.
Tak, ale a propos treningu umysłu. Poza tym, że się do Państwa uśmiechamy, mówimy dzień dobry, nie zapomnieliśmy, w jakim składzie jesteśmy. Karolina Soczewka.
I Bartosz Kwiatek, tak, oczywiście, coś, od czego powinniśmy zacząć. No ale dobrze, dobrze.
Uf, jak gorąco, ale...
Po ekstremalnie upalnym dniu przez Polskę przetoczył się potężny front burzowy. Wiatr łamał drzewa i zrywał dachy. Tylko... A teraz przenosimy się za ocean, gdzie trwa szczyt NATO. Wsparcie Ukrainy nie jest jałmużną, leży. Baza w Redzikowie na północy Polski jest gotowa do rozpoczęcia misji. To ważny krok dla bezpieczeństwa i zdolności NATO do obrony przed zagrożeniem ze strony rakiet balistycznych, powiedział przewodniczący sojuszu. O tym, jak ważne jest, by NATO mówiło jednym głosem, przekonywał prezydent Polski Andrzej Duda.
Ten.
Polityczna burza po telewizyjnym wywiadzie prezydenta. Andrzej Duda w ostrych słowach skrytykował obecny rząd, mówiąc, że w Polsce dochodzi do łamania prawa i konstytucji. Na odpowiedź premiera nie trzeba było długo czekać. W mediach społecznościowych Donald Tusk napisał, że prezydent pojechał na szczyt NATO, by opluwać polski rząd. Sprawę komentowali politycy w debacie dnia. Sejm rozpoczyna dziś dwudniowe posiedzenie. W agendzie między innymi projekt ustawy znoszącej odpowiedzialność karną za dokonanie aborcji i pomocnictwo w, <clears throat> w aborcji do dwunastego tygodnia życia płodu lub nieuleczalnej choroby. Tornado wywołane burzą tropikalną Beryl uderzyło w amerykański stan Indiana. Żywioł spowodował liczne zniszczenia i przerwy w dostawach prądu.